Dzień dobry. Dziś na sprzedaż Jeep Cherokee, dziewięćdziesiąty czwarty rok, czyli właśnie stał się pełnoletni. W wersji cztery zero, oczywiście cztery zero oryginalne, z reduktorem dwa cztery dwa. Auto zostało przez nas odbudowane i został tylko jeden etap do zrobienia. Na ten moment jest w idealnym stanie blacharsko-lakierniczym. Auto zostało rozebrane. Miejsca, które wymagały wymiany, wycięcia, zostały wycięte, wstawione nowe, tak na przykład tylne błotniki. I z lewej i z prawej strony aż do podszybia zostały wstawione nowe reparaturki. Oczywiście przy samym remoncie zderzaki przednie zdjęte, poszerzenia zdjęte. Wszystko zostało wyczyszczone, zakonserwowane i pomalowane czarnym Raptorem. Dodatkowo mechanicznie zostało zrobionych dużo rzeczy. Pozwolicie Państwo, że wezmę kartkę, bo tego trochę jest. Więc tak, remont przedniego mostu wymagał już remontu ze względu na to, że buczał. Tarcze hamulcowe przód, klocki przód, reparaturki zacisków przód, regeneracja krzyżaków półosi przód, lewy, prawy, olej w moście przód, tył, uszczelniacz wału tył, olej w reduktorze, szczęki hamulcowe tył, cylinderki hamulcowe tył, płyn hamulcowy, olej skrzyni biegów, olej skrzyni biegów z uszczelką miski, przewody hamulcowe tylna sekcja zostały wymienione, akumulator, łożyska z piastami kół przednich i to wszystko kosztowało około ośmiu tysięcy złotych. Natomiast sam remont blacharsko-lakierniczy razem z pomalowaniem całego samochodu kosztował mnie dwanaście. Na ten moment została konserwacja spodu. Nie ma żadnych dziur, więc tak naprawdę wymaga tylko wyczyszczenia i polakierowania. Natomiast my tutaj już zrobiliśmy nadkola. Także nadkola z lewej i z prawej strony są zrobione. Został tylko sam spód. Jeśli chodzi o środek, jak na dwadzieścia pięć lat, zobaczcie Państwo, że jest w doskonałym stanie. Generalnie poprzednia tapicerka była w średnim stanie. Udało mi się znaleźć komplet pięknych, ciemnoszarych foteli w doskonałym stanie. Nawet fotel kierowcy jest w świetnym stanie. Razem z kierownicą kupiłem. Komponuje się to świetnie, jeśli chodzi o wnętrze. Niestety jasna tapicerka praktycznie już jest niedostępna albo do uszycia od początku, a to już nigdy nie będzie to samo.
Komplecik kosztował tysiąc pięćset złotych, więc no kurczaczek, jak to takie stare fotele, to niestety trochę to kosztuje. Dodatkowo zamontowana jest jednostka centralna z wysuwanym panelem i do tego podłączona jest tylna kamera. Tutaj mamy wyciągnięte przewody do światła ledowego na górze. Zamontowane są też przewody i lampy boczne. I wyciągnięty jest kabel do panelu ledowego, który dodaję oczywiście w komplecie. On do zamontowania jest na dachu. Ja go nie montowałem. Pokażę zaraz, co się z tym dalej dzieje. Drugi boczek, tylna kanapa jest też w doskonałym stanie. Jest miękka, sprężysta. Naprawdę fajnie. Jeśli chodzi o bagażnik, to mamy zabudowę. W zabudowie fajne, sprytne skrzynki i tutaj są graty, które dodaję do samochodu, między innymi oryginalne lampy, ponieważ zamontowane są tuningowe. Te tuningowe świetnie świecą, naprawdę bardzo dobrze świecą w nocy, ale jednak gdzieś tam może być jakiś problem z przeglądem, dlatego dodaję drugi komplet. Tutaj jest panel do sterowania L E D-em. Mamy też dwa gniazdka, miernik napięcia na akumulatorze, to wszystko zostaje i włączniki świateł lewo-prawo niepodłączone. Łączniki są niepodłączone, po remoncie tego nie robiliśmy. Butla gazowa, auto jeździ i na gazie, i na benzynie. Nowe wtryski są zamontowane. O właśnie, uciekło mi słowo. Zamontowane są nowe wtryski. Instalacja jest po przeglądzie, po remoncie byliśmy u gazownika i sprawdziliśmy. Powiedział, że jest książkowo. Fotel pasażera. Naprawdę ta skóra jest przefantastyczna. No, czegoś takiego już się teraz nie produkuje. Aż zapadamy się w tych fotelach, naprawdę fajnie. Reduktor dwa cztery dwa, czyli ten najbardziej rozbudowany i najbardziej poszukiwany. Skrzynia działa idealnie, silnik pali na największe mrozy od strzała. Plus opony M T, Wranglery w całkiem fajnym stanie, mają jeszcze kawał mięcha, bardzo fajnie robią w terenie. Dodatkowa wyciągarka jest nasmarowana. Dzisiaj zwijałem linę, wszystko jest z nią w porządku, ciągnie, jest cicha, bardzo szybka zresztą. osiem tysięcy pięćset T-Maxa. Zobaczmy sobie jeszcze pod maskę.
Uno momento. No i tu sekundkę tylko wezmę. Trochę będzie widać niebo albo silnik. O, o właśnie. Czterolitrowa jednostka w bardzo dobrym stanie, pali naprawdę od strzała. Tak jak wspominałem, nowe wtryski gazu. Gaz przełączany oczywiście z automatu, nowy akumulator. Tutaj też zostało to wszystko rozebrane, wypiaskowane i polakierowane, więc na ten moment naprawdę auto jest w świetnym stanie. Tak jak wspominałem, został tylko i wyłącznie, ja to nazywam stage trzeci, czyli zrobienie spodu, moim zdaniem najmniejszy koszt, aczkolwiek ja nie miałem za bardzo już na to czasu. Koło trze-, piąte, przepraszam, wrzuciliśmy na dach, jest zapięte. Kiedyś było zamontowane z tyłu na wysięgniku, ale to wyglądało bardzo źle. Po prostu do tego samochodu nie pasuje koło montowane z tyłu, dlatego teraz jest zamontowane na dachu. Jeżeli chodzi o sprzedaż samochodu, to wszystkie dodatkowe informacje będą w ogłoszeniu. Myślę, że naprawdę fajne auto, fajny klasyk, mega dużo pieniędzy, mega dużo serca w nie już w tym momencie włożyliśmy. Jest gotowe do naprawdę fajnego użytkowania. I jeśli ktoś chce to, to mieć fajne auto na wiele lat, to zapraszam. Z takich ważnych rzeczy skyjackety zamontowane, jeśli chodzi o amory, lift dwa cale, jeśli chodzi o zawias, ale tam jeszcze parę szczegółów będzie w ogłoszeniu. Na ten moment ode mnie to wszystko. Zapraszam serdecznie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.